W kwiaciarni było trzy razy więcej czerwonych róż niż białych. To od razu sobie zapiszemy tutaj dane już z tego pierwszego. Były róże czerwone i białe. Czerwonych było trzy razy więcej niż białych. Jeżeli białych było x, to czerwonych było trzy iks. To oznacza, że to jest trzy razy więcej, prawda? Ok, wszystko proste. Pan Nowak kupił czterdzieści czerwonych róż i wtedy w kwiaciarni zostało dwa razy więcej białych róż niż czerwonych. Dobra, pan Nowak kupił czterdzieści róż, czyli z tego trzy iks, bo tyle jest czerwonych. Czerwonych wszystkich jest trzy iks, czyli trzy iks. Pan Nowak kupił czterdzieści róż, czyli czterdzieści po prostu sztuk. Ok. A jak wiadomo, żeby rozwiązać y, zadanie z x-em, z niewiadomą, musimy ułożyć równanie. Mamy jeszcze jedną wiadomość, że w kwiaciarni zostało dwa razy więcej białych róż niż czerwonych. Czyli po odjęciu tych czterdziestu okazało się, że czerwonych jest mniej o połowę niż białych, tak? O połowę mniej. Czyli ile zostało w kwiaciarni wtedy róż yy, tych czerwonych? O połowę mniej niż białych. O połowę, czyli kupując te czterdzieści z tych trzech iks, została ilościowo połowa z białych. Połowa z białych to jedna druga białych, czyli x. I to jest nasze równanie, które musimy teraz rozwiązać. A więc, jeżeli przeniesiemy pół x na drugą stronę, to tutaj będziemy mieli dwa i jedna druga x. czterdzieści przenosimy na tą stronę, to się będzie równać czterdzieści. Tutaj sobie to wciągniemy, będziemy mieli pięć drugich x równa się czterdzieści, czyli x równa się czterdzieści razy dwie piąte. Mam nadzieję, że tutaj wiadomo, skąd się wzięło te razy dwie piąte, no bo tutaj mamy mnożenie, więc musimy podzielić na ten ułamek. Ale dzielenie na pięć drugich to jest mnożenie przez dwie piąte, przez odwrotność. A więc czterdzieści i pięć sobie skracamy, więc x równa się, tutaj będzie jeden, tutaj będzie osiem, więc mamy osiem razy dwa, czyli szesnaście. I tyle, bo x to jest nasze białe róż, róże i o białe róże pytają, ile było białych róż. Białych było szesnaście. Gdybyśmy chcieli obliczyć, ile było czerwonych, musielibyśmy zrobić trzy razy szesnaście.